Witam was serdecznie w kolejnym odcinku Diablo trzy. Kontynuujemy naszą podróż naszym krzyżowcem i templariuszem oraz mamy też Tyraela obok siebie, który teraz gada i niszczy mi całe feng shui i całą tutaj ten e, <laughs> wstawkę, ale trudno. Oczywiście zapraszam do polubienia, subskrypcji, komentarza. Dajcie znać, co sądzicie o tej grze, o tym, jak gram oczywiście, który akt wam się najbardziej podobał. No i nie zapomnijcie o, e, tak jak powiedziałem, o polubieniach i poleceniach. Naprawdę, jeżeli podoba się wam ta seria i w ogóle ta gra, tak, i to jak w nią gram, no to polećcie znajomym, może też im się spodoba, jeżeli są fanami Diablo. No i ciśniemy dalej, zobaczymy, co będzie. Jednak tutaj nie mieliśmy iść, a szkoda.
Nasi wrogowie są silni, lecz ja nigdy się nie poddam.
O nie, mój internet właśnie padł. Naprawię to i zaraz do was wracam. Dobra, już jestem. Przepraszam bardzo za te przerwy. Ej no, prawie bym zginął, kurde, co jest? Gro, nie bądź taka trudna. Choć się w sumie w dużego George'a nie zamieniłem, ale jednak. Ej no, mam straszne lagi jakieś, co się dzieje. A może mi się kończy po prostu <laughs> gniew, to też może być wina. Ale powiem szczerze, było ciężko, jak było tyle tych laserów chyba.
Nie uniosę nic więcej.
A, to trochę mi zadali obrażenia. Ale co tam. Dajemy, dajemy sobie radę spokojnie.
Światłość niech będzie twą zgubą.
Dobra, dobra. Wielki most. Zobaczymy, co tu się dzieje.
Zaczekaj, coś się tu zmieni.
Myślę, że się zmieniło to, że tu wszystko jest rozpieprzone, no. Tyraelu, kurde. To chyba widać gołym okiem.
Mój stary przy...
Dobra, okej.
Zdaje się, że obydwaj popadliśmy w niełaskę, Tyraelu. <laughs> Chodź, dołącz do swego dawnego przybocznego.
Izual, ty jełopie. Raz cię rozwaliłem, to nie, teraz musisz być znowu w następnej części i próbować ze mną wygrać. Ale teraz mniej ma życia, więc dobrze. Dobra, zamieniamy się w dużego George'a i go rozwalamy, bo tu nie ma sensu po prostu się bawić.
Piekielny chłód przeniknie twe kości.
Nie wiem, tylko po cholerę są tu anioły.
Zawiodłeś, Tyraelu.
Nie wiem, po co te anioły tutaj są, bo one i tak mi nic nie pomagają. Ale nareszcie Izual ma mniej życia niż miał w dwójce, więc jest miło.
Za mało gniewu.
I mamy pierścień legendarny. Oby był fajny. Uuu, jest fajny jak nic. No dobra. Coś będę przywoływał obok siebie.
Anioł Izual był niegdyś przybocznym Tyraela, lecz został pojmany przez wroga po nierozważnym ataku na piekielną kuźnię. Izual poddał się demonicznemu zniewolnieniu i ujawnił najwyższym złodziej tajemnicę kamieni dusz. Tyrael twierdził, że Izual został zgładzony wiele lat temu, jednakże jego następca nigdy nie wyłonił się z kryształowego łuku.
Okej, okej, dobra.
Daleko. Mam tylko nadzieję, że się nie spóźnimy. Czuję zepsucie Diablo zaciskające się wokół światła niebios.
O ja pierdolę. Zobaczcie, Marius. Ha!
Tyraelu, porzuciłeś mnie w tej plugawej celi. Jak mogłeś mnie opuścić, wiedząc, że Bhaal nadal kroczy wśród nas?
Ciekaw jestem odpowiedzi Tyraela.
Niosę zbyt wiele.
Jakim prawem ja rozwaliłem wroga jednym strzałem? Ha? Musiał być bardzo słaby ten wróg. Albo coś jest nie halo. Albo już naprawdę tak napierniczam, że to szok. Dzięki na przykład <laughs> temu wisiorkowi. W ogóle sprawdźmy, ile ja zadaję. dwa tysiące pięćset, no to nie jest jeszcze jakoś tragicznie. W sensie nie, nie rozwalam wszystkich na strzała.
Aniołowie, jesteście wolni.
Zielone koszmary stanowią świadectwo, że między ludźmi i demonami nigdy nie nastąpi pokoju. Niektórzy czarodzieje, używając demonów, zostają potępieni i zmieniają się w szkieletowe koszmary.
Znałam Mariusa dawno temu.
Niosę za dużo.
Kiedyś był jednym z aniołów, lecz po pewnym czasie znużyła go walka i zaczął w tajemnicy planować rozejm z niektórymi demonami. Diablica Lilith została jego największą sojuszniczką w piekle. Wielu spośród aniołów i demonów dołączyło do nich.
Mam w sobie za mało gniewu.
Wow, nawet trochę tracę klatków, więc śmiesznie. Nie wiem jakim cudem, ale... Ale trochę było przeciwników. Gincie.
Zbyt wiele.
Elo. O, skrzynia piekielna, tak? No to jedziemy.
Iglica była kiedyś niezrównanie piękna.
Diablo nie oszczędził niczego na swojej drodze.
Nie uniosę nic więcej.
Dobra, zabiliśmy stu. Się bałem, że, że może nie wyrobimy się, ale przecież ja tak siekam. Że to poezja. Oh yeah, dwie skrzynie.
Niosę za dużo.
W ogóle ciekawy jestem, jak się użyję, po... jak użyję portalu, gdzie, gdzie, gdzie się pojawię, bo ja bym rozdupcył moje rzeczy. O, tu się pojawiamy. Okej, dobra, dobra, dobra. To rozdupcamy nasze rzeczy, bo, bo mi niepotrzebne są kompletnie. Albo nie, zrobimy jeszcze tak, zrobimy tak i zobaczymy, czy mojemu ziomkowi coś to pomaga. Eh, nie pomaga, dobra. O, ziomka przywołałem, lol. I to nawet nie jednego, śmiesznie. Ech. Klejnoty sobie weźmiemy, schowamy i lecimy. Nie, nie to chciałem. Dobra. Pozbieramy sobie wszystko, co tutaj jest. No i zobaczymy, gdzie mamy iść. Chyba nie tu jednak. Ech, ja zawsze wybiorę złą drogę. Te ziomki chyba wybuchają. Ja, ja, no, wybuchają, lol. To może one tak rozwalały na strzała. Kto wie. Dobra, ej, tutaj miałem nie iść. No to gdzie mam iść? Choroba ciężka. Hmm. Gro. Wejdź na szczyt niebios nad srebrną iglicą. Okej, no to... Myślałem, że dobrze idziemy.
Kurde, tego małego ziutka trzeba załatwić. Jezu, ale zasuwa gnój. No. No, ale nic legendarnego nie miał, szkoda. Dobra. Zobaczymy, może gdzieś tutaj mam iść. Choroba wie, powiem szczerze. Hmm. Tu mam nie iść. Dobra, to chyba tędy muszę iść.
Jeszcze nie teraz.
Kurde, ale coś mi tutaj klatki spadają. Ja słyszałem, że Diablo trzy jest zoptymalizowane jak, jak G T A cztery. Ci, co wiedzą, to wiedzą, dlaczego tak mówię.
Trzeba mi więcej gniewu.
Ale to jest jakiś żart. Mam dużo mocniejszy sprzęt niż ta gra, więc... Eh. Dobra, zobaczmy, czy idziemy w dobrą w końcu stronę, czy nie. Bo to po prostu słaba sytuacja jest. Ja się ogólnie, ja się ogólnie skupiam i dlatego często nic nie mówię. No co ogarnąć, co tu się odwala. Elo. Eee, dobra, dobra.
Niech będzie tą zgubą.
Szkoda, że tutaj nie wiem, jak włączyć ilość klatek, którą ma gra obecnie, więc nie wiem, czy, czy nagrywamy w... Znaczy, czy się, czy, czy, czy gra idzie w sześćdziesięciu klatkach minimum, czy nie, ale zazwyczaj, no kurde, znowu mi się gniew wyłączył. Eee, czy, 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 czy nagrywam płynnie materiał, czy nie? No nieważne. Powinno być ok.
To mi się podoba.
Jak na razie żadnych problemów nie mamy, choć no ja też nie.
Spociłem.
E, fajnie jest ogólnie, że miałem chwilę nawet taką, że mogłem zginąć, więc wow. Pierwszy raz chyba w tej grze.
Widzę, że nie posłuchałeś mego ostrzeżenia, Nefalemie. A może masz się za dostatecznie silnego, by stawić mi czoło?
Być może tak właśnie jest.
Imperiusie, przestań, to szaleństwo! Diablo jest naszym wrogiem, nie Nefalem!
Tyraelu, wkrótce się z tobą policzę. Wkrótce. Cóż to? Nie! Diablo dotarł do łuku!
Diablo opętał kryształowy łuk. To dlatego anioły nie mogą utrzymać swej postaci. Jeśli światło łuku zgaśnie na wieki, musimy powstrzymać Diablo, nim to nastąpi.
Teraz wszystko w naszych rękach. Cieszę się, że jesteś śmiertelnikiem, przyjacielu.
Zepsucie zrodzone przez Diablo zagradza nam drogę. Cofnij się. Niech światło Eldruina utoruje nam przejście.
No dobra, to idziemy. Widzę, że Imperius leży i kwiczy. W tym jest całkiem dobry. Śmieszne było, że w tej cutscence te potwory, kurde, śmiały się przez cały czas. <laughs> To było też zabawne. Dobra.
Wrota stoją otworem, Nefalemie. Przed tobą ostatnia samotna próba.
Jesteś wspaniałym dowódcą, Tyrael. Z dumą nazywam cię przyjacielem.
To był zaszczyt, lecz oto chwila, dla której się zrodziłeś. Wybiła godzina triumfu ludzkości.
Ej, no ja myślałem, że Tyrael, kurde, ze mną będzie się napieprzał. No co jest? To dosyć łatwe wyjście z, z sytuacji. Czekajcie, gdzie nasz ziom zniknął? Czy ja go mogę uwolnić, czy nie? Co się dzieje? Aha, nie mogę go uwolnić. No dobra, Diablo. Jak chcesz jeden na jeden, proszę bardzo.
Siedmiu złych jest we mnie jednością, a imię moje Legion.
To Diablo czy Legion? Bo mi to robi różnicę. Dobra, duży George i do przodu. Zobaczymy, co Diablo potrafi.
Dość! Zobaczmy, jak poradzisz sobie w moim królestwie grozy.
Wiecie, że ja właśnie połowę życia zabrałem Diablo?
Pokonując nas, wrócisz do swojego świata. Lecz jeszcze nikomu nie udało się wyrwać z otchłani własnej grozy.
I powiem, że te potworki są przerąbane. No zobaczcie, jeden potworek ile mu zadał. Okej.
Jak to jest? Wiedzieć, że zawiodło się tych, którzy na tobie polegali.
Eh. Eh, żaden, żaden wróg z nich.
Czujesz zbliżającą się śmierć.
Okej. Widzicie, pojawia się tylko ten ziomek i zabija, i zabija wszystko co ten. Śmieszne. Patrzcie, spróbuję pouciekać. O, już mam jednego zioma i patrzcie, co się stanie z Diablo, jak, jak podejdę do niego. Ziomek! <laughs> Mega, dosłownie mega.
Nie! Światłość musi zostać unicestwiona! Wszystko, co znałeś, wszystko, co kochałeś, umrze wraz z tobą, Nefalemie!
Zobaczmy, czy Diablo, czy mały ziutek, który się pojawia, go zabije. Zobaczcie, ile mu zadaje ten mały ziutek. Patrzcie, nic nie robię. Ja w ogóle go nie będę atakował. Niech się ziutki pojawiają. <laughs> Ile mu zadają? To jest śmieszne. A on mi nic nie robi. O, kiedyś mi to coś robiło, a teraz to tak eh. Bum. <laughs> Dobra, ja go zabiję, bo to tak trochę nieklimatyczne będzie. Eee, a może go nie... Poczekajcie, muszę to zobaczyć. Patrzcie, ziomek biegnie. Bum. <laughs> Oh my god. A poczekajcie, jeszcze następny ziomek go zabije. Patrzcie, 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 to jest piękne. <laughs> Piękne, piękne Diablo. Zostaje się rozwalony przez małego ziutka. No przynajmniej jedna rzecz mi wypadła legendarna, więc to jest plus jakiś. Zobaczmy w ogóle, co my mamy. Co tutaj dostaliśmy?
Ale miecz dwuręczny mnie nie interesuje. Fuck, gro. Ale buciki całkiem mega. E, co jeszcze my tu mamy? Uuu, duże obrażenia, ale i tak dwuręczny. Dwuręczna broń, więc nie. Dobra.
Coś mnie gryzie od dłuższego czasu.
Gadamy z aniołami.
Być może źle oceniłem Lyndona. Nie jest złoczyńcą, na jakiego wyglądał.
Cóż, gdyby był naprawdę dobrym złoczyńcą, mógłby cię zwieść, czyż nie?
Dlaczego ty mi to robisz?
Odnieśliśmy dziś zwycięstwo. Diablo został zgładzony, a wraz z nim wszelkie zło.
Mhm.
Śmiałe stwierdzenie. Niestety zło jest nad wyraz odporne.
Czas pokaże.
Czy chcesz wyruszyć do kolejnego aktu? No oczywiście, że chcę. Jedziemy.
Ostatecznie to serce śmiertelnika ocaliło dwa światy i pozwoliło wygnać najwyższe zło raz na zawsze. Dla aniołów i ludzi nastaje nowy dzień. Największy bohater ludzkości, Nefalem, powstał, aby stawić czoło ciemności, z którą duma nie pozwalała nam się zmierzyć. Bracia, raz jeszcze zajmę miejsce pośród was. Tym razem jako śmiertelnik. Sprawiedliwość dokonała się dzisiaj, więc odtąd będę mądrością. Dla tych, którzy zaryzykowali wszystko, aby nas ocalić.
Od teraz i na zawsze będziemy żyć w przymierzu. Anioły i ludzie. W obliczu nowego, wspaniałego świtu. Diablo został pokonany. Przez jakiś czas wydawało się, że nastanie pokój. Ale tak się nie stało. Gdyż istota Diablo wciąż znajduje się w czarnym kamieniu dusz. Nie mogę go zniszczyć, ani pozwolić, by zło pozostało w niebiosach. Dlatego trzeba go ukryć, nawet przed aniołami. Modlę się, by to wystarczyło. Dobrze się spisaliście, Horadrimowie. Wasza praca dobiegła końca. Ale teraz czas uciekać. Maltael. Goń! Goń! Znajdź Nefalema!
Bracie, za co? Nefalem cię powstrzyma.
Nikt nie powstrzyma śmierci.
Krzyki przywiodły mnie do miasta zachodniej Marchi, na którego ulicach anioły mordują bezbronnych. Kto przysłał żniwiarzy? I w jakim celu? Poznam odpowiedzi. Ale najpierw przerwę tę masakrę. Nauczę ich lęku przed krucjatą.
Okej, to grubo. Ile już mam tych ziomków, lol.
Nefalemie! Tyrael przysłał mnie, bym cię odszukał. Maltael zabrał czarny kamień dusz. Musisz iść ze mną.
Chłopcze, w mieście giną ludzie. Nie porzucę ich.
Opracujcie z Tyraelem jakiś plan. Trzeba znaleźć Maltaela.
Powiedz Tyraelowi, że spotkam się z nim w zachodniej Marchi. Ruszaj.
Tak zrobię. Przysięgam.
No dobra, no to widzę, że niezłe jajca się dzieją. Spoko. Kolejny widzę, że optymista.
Zabije nas wszystkich!
Nie!
Patrzyłem z grozą, jak magia służebnicy poraziła strażnika.
Do diaska. Wrota! Muszę dostać się do miasta i przerwać tę rzeź.
Dobra, wrota, otwórzcie się. Chyba tędy musimy iść. Zatem.
Choć ci żniwiarze są uzbrojeni w ciężkie miecze, to największe zagrożenie stanowią ich najeżone rzędami kolców tarcze.
Cierpliwości.
Za ich pomocą potrafią jednym pchnięciem rozpłatać ofiarę od brzucha aż po gardło. Tarcze nie służą im bowiem do ochrony, lecz do ranienia, ogłuszania i zabijania.
Dobra, to ciekawie. Oczywiście rozwalamy wszystko, co stoi.
Nie wychodź na ulicę! To koniec świata! Tylu już zginęło, aż, aż żniwiarze są wszędzie!
Czy ktokolwiek przeżył?
Generał Torion bronił grupy uchodźców w starej katedrze Zakarum, ale teraz pewnie wszyscy już nie żyją.
Zaczekaj! Jesteś krzyżowcem, który ocalił twierdzę Bastionu. Nas też uratujesz, prawda?
Tak uczynię. Przysięgam.
No okej, dobra. Ale tego dowiemy się w następnym odcinku. Tak więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. No i co? Trzymajcie się. Do następnego. Hej!